W ramach projektu prosteNGO pracujemy nad uproszczeniem warunków formalno-prawnych dla polskich organizacji społecznych. Czym są takie organizacje, jakie jest ich znaczenie, w jakich realiach działają i dlaczego potrzeba zmian? Zapraszamy na cykl podcastów przybliżających podstawowe zagadnienia. Proste NGO. Uprośćmy działalność społeczną.
Jeżeli chcecie sprawdzić, czym tak naprawdę zajmuje się konkretna organizacja społeczna, musicie sprawdzić jej statut. Co to jest statut? To wewnętrzny dokument organizacji, który stanowi podstawę jej działania. Tutaj jest wszystko opisane. Kto i w jakim celu powołał organizację, kto i w jaki sposób nią zarządza, kto kontroluje jej władzę. To najważniejszy dokument, w którym znajdziecie wszystkie niezbędne informacje o organizacji. Często mówi się, że to jej konstytucja.
Są wesołe konstytucje, które mają jeden cel. Chcą oddalić rewolucję.
Nie powinniśmy go traktować jako zło konieczne, wynikające z przepisów, bo ktoś tak chciał. Statut może być bardzo pomocny w naszym działaniu, bo wyznacza jego ramy. Cokolwiek nasza organizacja nie robi, musi działać zgodnie ze swoim statutem. Często nowe podmioty popełniają ten błąd, że słowo w słowo statuty kopiują od innych. Robią to czasami z niezrozumienia tematu, albo boją się, że organ nadzoru odrzuci im rejestrację, bo w statucie będą jakieś błędy. Dlatego zapożyczają sobie zapisy od organizacji, które zarejestrowały się z sukcesem. No jasne, że większość statutów jest do siebie bardzo podobna i w internecie z łatwością znajdziemy gotowce. Nie wiemy jednak, jakie rozwiązania będą ostatecznie dobre dla naszej organizacji. Dlatego nie warto bezmyślnie podchodzić do tematu za pomocą klawiszy Ctrl-C, Ctrl-V. Coś, co działa dla innych, nie musi działać dla nas. Powinniśmy przyjrzeć się naszym zasobom i zastanowić się, jak to wszystko ma być zorganizowane. W praktyce potem okazuje się, że nie możemy podpisać umowy, bo na przykład skarbnik jest na wakacjach,
Teraz pan ma relaks.
a w statucie mamy wpisane, że umowę podpisuje na przykład prezes wspólnie ze skarbnikiem i nie ma żadnej alternatywy.
Musi być jakaś alternatywa.
Innym błędem jest ogromna ilość celów, jakie wpisuje sobie organizacja. Nie wiadomo tak naprawdę, czym się wtedy zajmuje. Czy pomocą niepełnosprawnym, czy sportem i rekreacją, czy kulturą. Oczywiście, jeśli chcemy działać na tak wielu polach, tak wpiszmy, ale zastanówmy się, czy na pewno nie rozmywa to nam naszej misji. Dodatkowo, jak celnie wskazuje Piotr Frączak, znawca tematu, jeśli organizacje chcą się zajmować wszystkim, to pewnie chcą się zajmować tym, na co akurat będą pieniądze. A wtedy to nie organizacja, tylko przedsiębiorstwo.
Często chcąc założyć organizację, chcemy ten etap formalności przeskoczyć, przejść, czasem zbyt szybko. Wiadomiks, chcemy działać, a tu nam każą jakieś zapisy o wyborze władz dawać i komisjach rewizyjnych. Tymczasem to wszystko jest ważne. Statut to przecież źródło informacji nie tylko dla członków, ale także dla osób spoza organizacji. W ogóle dobrą praktyką jest, co niestety nie wszyscy robią, upublicznienie aktualnego statutu na stronie internetowej organizacji. Dlatego też powinien to być dokument jasny i zrozumiały, logiczny w swojej treści i przede wszystkim ułatwiający, a nie utrudniający działanie. Warto nad nim trochę posiedzieć.
No, długo jeszcze będziecie siedzieć?
15 lat, ale będę apelował.
To, co musi się znaleźć w statucie stowarzyszenia, reguluje artykuł 10 ustęp 1 ustawy z kwietnia 1989 roku Prawo o stowarzyszeniach. Zgodnie z brzmieniem przepisów w naszym statucie musi się znaleźć po pierwsze, nazwa stowarzyszenia odróżniająca je od innych stowarzyszeń, organizacji i instytucji. No, w przypadku nazwy nie ma co tłumaczyć. Oczywiście trzeba dobrze ją przemyśleć, bo to będzie wizytówka naszej organizacji. Czasem zbyt frywolne nazwy mogą przeszkadzać w funkcjonowaniu. No i trzeba uważać, bo niektóre są już zajęte. Po drugie, teren działania i siedziba stowarzyszenia. Podanie siedziby stowarzyszenia, rozumiane jako miejscowość, jest konieczne. No bo gdzie darczyńcy wyślą nam te tony paczek z darami? Trzeba pamiętać, że to, jaki podamy adres, ma też znaczenie w przypadku załatwiania formalności. Naszym organem nadzorczym będzie starosta lub sąd, któremu podlega dany teren. Natomiast jeśli chodzi o wskazanie terenu działania, to nic nie musi nas ograniczać. Możemy wskazać obszar całego kraju, ale możemy też działać poza granicami naszej ojczyzny. W samym statucie nie wskazujemy konkretnego adresu. Te dane podaje się przy samym wpisie do rejestru lub ewidencji. Po trzecie, cele i sposoby ich osiągania. Jeśli chodzi o cele, to tutaj możemy się posiłkować wykazem z ustaw, ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych w zakresie ewentualnych zwolnień podatkowych oraz ustawy o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie. To dość długa lista. Ale wieście, że niektóre organizacje kopiują wszystko jak leci. Celem naszej działalności może być pomoc społeczna, w tym pomoc rodzinom i osobom w trudnej sytuacji życiowej oraz wyrównywania szans tych rodzin i osób, wspieranie rodziny i systemu pieczy zastępczej, udzielanie nieodpłatnej pomocy prawnej oraz zwiększanie świadomości prawnej społeczeństwa, działalność na rzecz integracji i reintegracji zawodowej i społecznej osób zagrożonych wykluczeniem społecznym, działalność charytatywna, ekologia, ochrona zwierząt, ochrona dziedzictwa przyrodniczego, turystyka, krajoznawstwo, przeciwdziałanie uzależnieniom, patologiom społecznym, rewitalizacja itd., itd., itd. W sumie w ustawie o pożytku wskazanych jest kilkadziesiąt pozycji, co nie znaczy, że mamy wpisywać wszystko jak leci. Na pewno jest z czego wybierać.
Po czwarte, sposób nabywania i utraty członkostwa, przyczyny utraty członkostwa oraz prawa i obowiązki członków. Ten warunek ma sens, no bo określa, jak możemy do organizacji dołączyć i jak możemy zrezygnować z członkostwa, jakie mamy obowiązki, uprawnienia. Powinniśmy to bowiem wiedzieć przed przystąpieniem do organizacji. Najważniejszą zasadą członkostwa jest brak przymusu. Przystępujemy dobrowolnie i możemy zrezygnować w każdej chwili. Po piąte, władze stowarzyszenia, tryb dokonywania ich wyboru, uzupełniania składu oraz ich kompetencje. Tutaj chodzi tak naprawdę o ważną w demokracji zasadę trójpodziału władz, czyli ktoś decyduje, ktoś wykonuje, ktoś kontroluje. I jest to istotne dla przejrzystości naszych działań. Określenie zasad pomaga w codziennym funkcjonowaniu. Wiadomo, kto i co i kiedy ma robić. Nie ma chaosu. A najważniejsze decyzje są podejmowane z udziałem wszystkich członków. Po szóste, możliwość otrzymywania przez członków zarządu wynagrodzenia za czynności wykonywane w związku z pełnioną funkcją. Od 20 maja 2016 roku stowarzyszenie może wynagradzać członków zarządu za czynności związane z pełnioną funkcją. Ale jest jedno ale. Organizacja, która chce skorzystać z tej możliwości, musi najpierw zapisać tą możliwość w statucie. Po siódme, sposób reprezentowania stowarzyszenia, szczególnie sposób zaciągania zobowiązań majątkowych, a także warunki ważności uchwał władz stowarzyszenia. To jest istotne, gdy podpisujemy umowy, zbieramy środki. Chodzi o to, by raczej nie zostawiać całej władzy i kasy w rękach jednej osoby. Oczywiście, jeżeli mamy do siebie duże zaufanie, możemy tak zrobić. Zawsze warto się zastanowić. Po ósme, sposób uzyskiwania środków finansowych oraz ustanawiania składek członkowskich. Tam, gdzie pojawiają się pieniądze, musi być zachowana przejrzystość. Opisanie sposobów uzyskiwania środków finansowych przez organizację, nawet gdyby nie było obowiązkowe, zgodne z ustawą, i tak mogłoby się znaleźć w statucie jako rodzaj dobrej praktyki. Więcej o źródłach finansowania mówiliśmy w poprzednich odcinkach. Po dziewiąte, zasady dokonywania zmian statutu. Statut można jak najbardziej zmienić, ale warto wpierw ustalić zasady jego zmiany. No i po dziesiąte, sposób rozwiązania się stowarzyszenia. Zdarza się tak, że nasz zapał się wypala, ludzie się rozjeżdżają po świecie, nasze cele zostały spełnione, organizacja jest na papierze, ale nie działa w realu. W końcu komuś się przypomina lub ktoś dostaje list od wierzyciela. Oby nie. No i okazuje się, że proces likwidacji organizacji nie jest taki prosty. No chyba że mamy dobrze w statucie opisany sposób jego ewentualnego rozwiązania.
No, to 10 takich obowiązkowych zapisów, taki dekalog. Oczywiście możemy sobie wprowadzić też inne regulacje. Warto jednak kierować się zasadą minimalizmu. Mniej często równa się lepiej. No i statut można też zmienić, więc nie ma spiny. Oczywiście każda zmiana wymaga zgłoszenia do sądu. To właściwie tyle, jeśli chodzi o podstawowe informacje dotyczące pojęcia statutu. W stowarzyszeniu rejestrowym trzeba dodać. Stowarzyszenie zwykłe nie posiada statutu, tylko regulamin. A fundacja nie ma aż tylu zapisów obowiązkowych, bo odpada u niej cała sfera trójpodziału władz, głosowania i nabywania członkostwa. Zgodnie z zapisami ustawy o fundacjach to fundator ustala statut fundacji, określając jej nazwę, siedzibę, majątek, cele, zasady, formy i zakres działalności fundacji, skład i organizację zarządu, sposób powoływania oraz obowiązki i uprawnienia tego organu i jego członków. Statut może zawierać również inne postanowienia, w szczególności dotyczące prowadzenia przez fundację działalności gospodarczej, dopuszczalności i warunków jej połączenia z inną fundacją, zmiany celu lub statutu, a także przewidywać tworzenie obok zarządu innych organów fundacji. Podsumowując, warto pamiętać, że w statucie znajdziemy odpowiedź na pytania: dla kogo działa organizacja, jakie są jej cele, jakie działania może prowadzić, jakie kompetencje mają władze, skąd może pochodzić majątek. Jest to więc bardzo ważny dokument, zarówno dla samej organizacji, jak i dla każdego, kto chce się dowiedzieć, czym tak naprawdę zajmuje się organizacja, która właśnie wysłała maila z prośbą o wsparcie. Przy okazji statutu, jego omawiania, rozjaśnia się również kwestia pojęcia działalność statutowa organizacji. Działalność statutowa to, jak się teraz pewnie domyślacie, działalność mająca na celu wykonywanie założeń określonych w jego statucie. Chodzi tutaj o cele stowarzyszenia i sposoby ich realizacji. Organizacje mogą również po wcześniejszej rejestracji prowadzić działalność gospodarczą, ale dochód z tej działalności służyć ma realizacji celów właśnie statutowych. Sama działalność statutowa może być realizowana jako nieodpłatna i odpłatna działalność pożytku publicznego. Właściwie to już była o tym mowa w odcinku o źródłach finansowania. Dlatego zainteresowanych odsyłam tam, a jednocześnie zapraszam na kolejny odcinek, w którym spróbuję troszkę wszystko podsumować, poukładać pod kątem formalnych aspektów działania i ram prawnych, w jakich przychodzi nam i organizacjom funkcjonować. Zapraszam serdecznie.
Projekt realizowany z dotacji programu Aktywni Obywatele Fundusz Krajowy, finansowanego z funduszy EOG.